Halo, halo, Holm znowu nadaje. Przygody w Ubersreiku od Copernicus Corporation. Świetna, twarda oprawa. Tu tłoczone litery, naprawdę rewelacyjnie wydane. W środku dużo kolorowych zdjęć. I dostałem jeszcze kartkę Soulbond. Nie zatrzymał się na stopie. Haha, mamy go. <clears throat> Kartka Soulbond. Niedługo będzie wychodzić. Kurna, jakiś duży tu ruch. Zjechałem na pobocze, a to kurczę duży ruch. <clears throat> Dobra, także ja to przeglądam i zaraz zrobimy jakąś tutaj nie recenzję, bo <clears throat> jeden z widzów mi napisał, że mu ta recenzja się nie podoba. Ale to nie jest recenzja, to jest <clears throat> poopeningowy pierwszy rzut oka na podręcznik Przygody w Ubersreiku. A recenzja będzie dopiero jak rozegram te przygody wszystkie, tak? Ale na to trzeba będzie troszeczkę dłużej poczekać. Także pierwszy rzut oka na przygody w Ubersreiku. Dobrze, i mamy przygody w Ubersreiku na łonie natury. Świeża trawka świąteczna. Nie, żartuję, to dla świnek się suszy morskich. Soulbond. Proszę, będzie nadchodził w języku polskim. Age of Sigmar. Przygody w Ubersreiku. Taki szybki przegląd zróbmy, żeby zobaczyć. O, zakładka strawy. Proszę. Gdyby wzrok mógł zabijać. Ta akurat przygoda leciała na Kuźnia Mistrzów Gry. Polecam, zobaczcie sobie, bardzo ciekawa przygoda. To nie jest w każdym razie recenzja tego podręcznika przygody w Ubersreiku, tylko taki pierwszy rzut oka na, tak, po openingowy. Tak jak ktoś mi tam napisał przy ostatnim odcinku, gdzie był pierwszy rzut oka na, to napisał, że nie podoba mu się recenzja. To nie była recenzja, tylko taki opening i przegląd podręcznika, tak? Recenzja to będzie, jak rozegram już te przygody. A zamierzam rozegrać przynajmniej tutaj dla dwóch drużyn. Bazyliszek będzie. Bestia. I tu mamy bazyliszka. Proszę. Walka z bazyliszkiem.
Także <clears throat> jeżeli chcecie zobaczyć tą przygodę, wejdźcie sobie na tam Kuźnia Mistrzów Gry, tam bardzo fajnie to rozegrane jest. Gdyby wzrok mógł zabijać. Też chyba teraz się rozgrywa to wszystko. I tu z tym bazyliszkiem, tak? Z bazyliszkiem. A, bo słuchajcie, <clears throat> bo tak, w pierwszym etapie każdej przygody jest przygoda opisana, a później jako dodatek do każdej przygody jest jak tu namieszać. <clears throat> I tu jest cały poradnik do danej przygody, tak? Rozrysowane te handouty, tak? I następna. Przygody w Ubersreiku, szaleńcy z Gotheim. Tu szaleńcy, proszę bardzo. Rozrysowane to wszystko, ładne grafiki. Naprawdę piękne grafiki tych bohaterów niezależnych tutaj są, tak? Kucharz, jaka o, ciekawa zbroja chaosu. O, jaki rzeźnik. Niezły rzeźnik. O, i Jabbersmok. Jabbersmok. Proszę, będzie przygoda z Jabbersmokiem. Szaleńcy z Gotheim. I tu też dodatek, tak jak w poprzedniej, nie? Dodatek, jak tu namieszać. I poradnik. Cały poradnik, jak tutaj podejść do tej przygody. Następna przygoda, Serce ze szkła będzie tutaj, tak? Proszę. Przejrzyjmy to tak na szybko. Tak to mniej więcej wygląda, proszę ja was. Także przygody świetne, można to będzie rozegrać. Z tym, że <clears throat> tak jak ja bym tych przygód nie rozgrywał słowo w słowo, tylko swoje rzeczy pododawał. Każdy mistrz gry ma swój sposób prowadzenia. Proszę bardzo, jakie urządzenie. To chyba z magii tego światła, tak? <clears throat> Azylu, czy kurde? Zapomniałem już. Muszę poczytać o tym. Ale to ciekawe urządzenie. Takie w bitewniaku jest do strzelania tymi wiązkami światła. Oj, tu się coś zlepiło. <clears throat> Pomoc dla graczy. Rozważania nad wysoką magią. Proszę. I bohaterowie niezależni. I tu dalej bardzo dużo bohaterów niezależnych będzie można wykorzystać do pozostałych przygód. Czaszka Jabbersmoka.
Serce ze szkła. Jak tu namieszać? I poradniczek do tej przygody. O, ogr. Ogr będzie tutaj. I tu dom czynszowy. Zobaczcie, jak fajnie rozrysowany. Taka ruderka z legendą, kto gdzie mieszka. Albo co tam można znaleźć. I proszę, krasnoludzcy przestępcy. Białoocy. Elf. Odkrywca. Wampirzyca, proszę. Będzie coś z wampirami. O! Jak tu namieszać? Poradnik, tak? Poradnik do tej przygody. Tu mamy krwawego rycerza w zbroi takiej czerwonej. Łowca czarownic. Przynęta i zaklęcie. Kolejna przygoda tutaj. Apteka. Dziedziniec przytuliska. Przynęta i zaklęcie. Przygoda. Winna strona. Także pełno przygód tutaj macie. Nie dość, że przygody, to jeszcze są poradniki do tych przygód. Jak tu zrobić, żeby było lepiej, tak? Jak tu po swojemu wszystko. Tu coś mi się posklejało chyba. O, tabelka. Mapa. Ubersreik, Altdorf, Karoburg. No, także ten. Bardzo dużo przygód. Jakieś gobliny tu chyba. Proszę, o goblin z plemienia złamanej szczęki. Gobrat żółtoszpon. Proszę. Mamy przygody tu z goblinami. No, także ten bardzo fajny podręcznik. Dużo przygód ciekawych. Z goblinami, z Jabbersmokiem, z bazyliszkiem, tak? Z wampirem. Także jest w czym wybierać. Ja te przygody oczywiście będę używał jako szkieletu i z tego szkieletu sobie tam rozbuduję na swoją modłę, tak? Zresztą każdy mistrz po swojemu prowadzi, tak? Co mu tam bardziej pasuje, to wtedy sobie rozwija. Co mu mniej pasuje, to bardziej to ścieśnia, zawęża. Dobra, w każdym razie polecam. Świetne przygody w Ubersreiku.
From a cruel and cunning warlord, hitherto unchallenged.
Czarownik, czarownik, ty dać łapka w górę.
What fate awaits them in the darkness?